pięćset metrów stąd idę obejrzeć, jakieś są dziury w ziemi. Ciemno w lesie. Jaki ładny huba buba. Zobaczcie. Ładne. No tak jak będę oglądać, to nigdy nie dojdę. <laughs> Ale pięknie. Trochę późno jest. Ale fajnie. Chodźcie dalej ze mną. Trochę raźniej mi, jak idziemy razem. O, lepiej iść potem. Ua! Zobaczcie, co turyści robią. Wow, jaki super! Kochaniutki, dla ciebie nagrywam. Zobacz, nie przejechałbyś tu wózeczkiem. Ja muszę uważać, żeby się nie pośliznąć. Uciekaj, boss! Uciekaj! Uh. Uh. <laughs> Boss idzie pierwszy. Dawaj, boss! Dawaj, idziemy! <laughs> Wow, jaki głaz fajny. He, he, he. He, he, he. Ławeczka. Można sobie odpocząć, bo już jesteśmy tak dosyć wysoko. I teraz nie wiem, w którą stronę. Zobacz, kochaniutki, jaki... O, na ziemi. A i tu można iść. I tu? I tu. No dobra, to idziemy tu.
Och, jakie widoki. Oj, oj, oj. Muszę zejść z tych kamieni. dwa euro, jedno euro, cztery euro. Czyli dorosły człowiek płaci dwa euro, dziecko jedno euro, rodzina cztery euro. To są takie liny zabezpieczające. A tu jest taka piękna dziura. Wpadniesz! Uciekaj! Uciekaj, bus! Idę tą gorszą drogą, ale trzymam się liny. U. <laughs> O, tam jest fajna. Muszę jakoś dojść. O. Ciu. Jestem. Zobaczcie, jak to kiedyś lodowce ładnie wyrzeźbiły. O. Takie dziury. No, idę dalej. O, tu jest fajna dziura. Idę dalej. Oj, kochaniutki, to wszystko dla ciebie się poświęcam. Robię dziury. Hop. Hop. Oj, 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 jak się... Jakie tu dziury duże. Patrzcie. I tu? Wow. Jak to ładnie wyciosane w kamieniu. Idę jeszcze tu zobaczę. O! O!
A tu zobaczcie, jeszcze kamionek leży. I on jest tak przepychany, przepychany. I takie ładne się robią.
A tutaj jakaś dziura.
No.
Właśnie, padniesz, to ja ci nie wyciągnę.
No nie.
Tu niektóre mają te drabiny.
Tak. Można schodzić do nich.
Znaczy chyba wyjść, jak wpadniesz.
<laughs> O kurczę. O Boże, jaki tam duży jest. Mhm. I tu zobaczcie. Jaki duży.
Tos?
Ale ładnie wyciosane.
Nic nie?
Ta drabina to nie wiem. Wydaje mi się, że jak ktoś wpadnie, to żeby <laughs> wyszedł. O. Tam jeszcze dalej. Jeszcze dalej tam są schodeczki. A tu sobie można odpocząć. Posiedzieć na ławeczce. I raczej nie polecają, żeby schodzić ze ścieżek, bo można wpaść do takiej dziury i zostać na noc. <laughs> Ale tutaj dziur jest. Wow.
W świecie większych od tej.
dziesięć i dwa metry wysoka. Wow. Ale duża, wyrzeźbiona, ładna. A ten ma trzy i dwa metry wysokości. No.
Wow. O, takie kamionki. Tłuką się, tłuką się, tłuką się. To wszystko polodowcowe. O, tu taka jest dziureczka. Uh! W głowie mi się kręci. No muszę iść dalej. Uh, jeszcze kawałeczek. O, tu takie dwie dziurki, jedna maleńka. Jaki.
O Jezu, duży.
Co tam masz? Zwierzątko jakieś czuję chyba.
Chyba tego psa, co tam za chwilę. Chyba, zobacz, co się dzieje. No, co się dzieje.
Jakieś zwierzątko pewnie.
Tędy tutaj. No stop. No, większy.
Uuu, a którędy mamy iść teraz?
Tędy.
O Jezu, poszlicie. Poszlicie.
Bo musimy zejść tam na dół.
Aha. Wow. Uhuhu.
Tak? Ja nie widzę tu niebieskiej kasy.
No, a zejdźcie, zejdźcie stąd.
A jest. Chodź, Bosik.
Się zsuniesz i dopiero będzie. I idziemy na dół teraz. Wow, trochę stromo. Trzeba uważać. Kochanie, ja muszę na razie schować kamerę, bo nie dam rady tak po takiej stromej zejść.